Hej wszystkim, z tej strony sou. Pierwsza sprawa, macie swój odrzutowiec, o który prosiliście w filmie, w którym pokazywałem czołg, o który też wcześniej prosiliście. Mam nadzieję, że teraz nie wymyślicie sobie czegoś kompletnie abstrakcyjnego, bo nie wiem, co jeszcze można w tych Gliwicach pokazać. Promu kosmicznego nie mamy, to już lepiej nie będzie. Ten film to jest odpowiedź do najnowszego Playnexta od Roka. Myślę, że chyba wszyscy Roka kojarzą. Tą akcję playnext też chyba kojarzycie. Ja tam kiedyś brałem udział. Nawet jakieś wyróżnienie dostałem. Jeśli kogoś to interesuje, to polecam film. On się nazywa chyba Top MMORPG, Top 20 MMORPG, coś takiego. Jest na moim kanale, jeden z pierwszych moich filmów. A teraz chciałbym opowiedzieć właśnie, jak to się zaczęło, bo Rok o to pytał. W tym filmem, mam nadzieję, pokażę w jakiś sposób swoją osobę, bo o to właśnie chodzi. A przy okazji wam opowiem tą historię, jak to się zaczęło z moim nagrywaniem, bo pewnie nie wszyscy wiedzą, może to kogoś interesuje. Zresztą pytaliście się kilka razy tam pod filmami, jak to się zaczęło, więc już mówię. Tak jak przed chwilą wspomniałem, jednym z moich pierwszych filmów to był film o tych MMORPG, Top 20 MMORPG. Oczywiście ja tego w rankingu nie układałem, ja go tylko nagrałem na podstawie top listy, którą ułożyli użytkownicy pewnego forum o grach MMO. No i tam pod tym filmem się pojawiło wiele komentarzy i trochę mnie to zszokowało, bo wiele osób było widać, że nie wiedzą w ogóle, o co chodzi. Myślą, że Battlefield to jest MMO, czy tam Battlefield Heroes, już chyba to mnie tak najbardziej wbiło w ziemię i mówię, kurde, o co chodzi. No i wtedy zdałem sobie sprawę, że po prostu większość osób nie wie, co to jest MMO. Myślą, że Guild Wars 1 to jest MMO i tak dalej. I postanowiłem ponagrywać kilka filmów z różnych gier MMO i pokazać właśnie, jak to wygląda, jak wyglądają porządne gry, czyli gry z tego rankingu, które były. O, gdzieś tam się Runes of Magic wbiło, ale to tylko tak chciałem mówię, kurde, spróbuję, może mam jakieś uprzedzenia, nie? Może mam jakieś, ale nie miałem uprzedzeń, ta gra po prostu była dość, dość bardzo średnia. No i tak to się zaczęło, nagrałem chyba 12 odcinków tego. Potem mi trochę przeszło, zaczął się Battlefield i oczywiście zacząłem grać w Battlefielda. I tak jak teraz na przykład gram trochę w StarCrafta, trochę w LoLa i to nagrywam, tak to w sumie od tego momentu, jak z tym MMO skończyłem, tak to się zaczęło robić, że zacząłem nagrywać to, w co aktualnie gram i jest to takie, kurde, jak to powiedzieć, żeby nie musieć <laughs> tutaj wycinać zaraz połowy filmu i ciąć go na kawałki, bo tego nie chciałbym robić, nigdy tego nie robię. O właśnie, dokładnie o to chodzi. W pewnym momencie chciałem popokazywać trochę, jak wygląda takie granie, ale bez tych całych, wiecie, jak ktoś pokazuje Battlefielda i robi Robi tylko, jak to się nazywa, frag movie, dokładnie. I pokazuje frag movie, tak? Czyli najlepsze sceny. Wiadomo, że jak się gra cały dzień, to można i kilka tych scen wyciąć, jak się gra 2 dni, to można cały film z tego ułożyć, ale to nie jest rzeczywistość. Tak samo było z Darkfallem, to jeszcze wcześniejsze filmy, które robiłem i tam też ludzie tworzyli takie filmy i to nie była rzeczywistość, dlatego postanowiłem, że ponagrywam kilka takich materiałów, które będą, jeszcze nawet nie wiedziałem, że to się jakieś let's playe, gameplaye i tak dalej nazywa. Chciałem po prostu pokazać, jak wygląda gra w rzeczywistości, czyli i te takie, i jak się ginie, i jak się zabija, i jak się gada z kolegami, jak się umawia, prawda, taktyki i tak dalej. No i te materiały znajdują się na początku mojego kanału. Potem powstała seria Battlefielda, w którą grałem z jogurtem, całkiem, całkiem spoko mi się grało. Moim zdaniem, kurczę, o wiele lepsze materiały niż teraz z Battlefielda robię, jak gram sam. Albo z widzami, znaczy nie żebym z wami nie lubił grać, ale z jogurtem jednak się znamy bardzo, bardzo długo i to było coś fajnego. Te filmy nawet teraz czasem sobie otwieram i słucham. Dużo osób wtedy pisało w komentarzach, że tych filmów nie ogląda, tylko je słucha, no bo jednak oglądać, nie każdy lubi oglądać, a myśmy tam dobrą śmiechawę mieli i było to bardzo fajne. Mam nadzieję, że z jogurtem mi się Serious Sama uda nagrać. No i tak to się jakoś potoczyło, a że ja gram już od najmłodszych lat jeszcze, powiedziałbym, że pierwsza gra komputerowa to był Wąż, a jeszcze wcześniej były te na Commodore gry oczywiście, pierwszy komputer 486, wiadomo, dyskietki, ten pierwszy CD-ROM, 40-megabajtowe dyski i tego typu sprawy, prawda, jakaś tam Riva TNT, tego typu rzeczy. Mam nadzieję, że niektórzy wiedzą, o co chodzi. Gdzieś tam w domu jeszcze wszystkie te starsze Secret Service się kryją. Top Secret nawet, tak to się nazywało? Top Secret to pismo. Niestety tylko trzy gazetki z tego mam, ale Secret Service mam całkiem dużo. No i tak to się jakoś kręciło. A jeszcze jak byłem młodszy i nie wiedziałem, jak się gra, to obserwowałem, jak mój brat gra. I potem, jak już zacząłem te filmy kręcić, to zdałem sobie sprawę z tego, że po pierwsze wiele osób nie ma komputera, który na przykład Battlefielda uciągnie. Dużo osób też, tak jak ja, jak byłem młodszy, nie bardzo ogarnia gry i lubi sobie popatrzeć, jak ktoś inny gra. Może być to całkiem przyjemne. A w pewnym momencie nawet ja swojego czasu oglądałem komentarze meczy ze StarCrafta, więc tak jak to wszystko podsumować, to wydaje mi się, że jednak jak już mogę nagrywać, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, dużo gadam, zawsze mi mówili koledzy, o kurczę, samolot leci. Mam nadzieję, że to nie zagłusza. Druga sprawa, że koledzy narzekają ciągle, że gadam. No to są dwie rzeczy, które potrzeba do kręcenia let's play. Po pierwsze film, a po drugie gadanie. No i jak to razem połączyłem i dodałem jeszcze do tego, że jednak ktoś chce to oglądać, dla kogoś jest to przydatne, to mówię, będę to robił.
No i tak właściwie się rozwinął mój kanał. Teraz już często to robię z przyzwyczajenia, nawet nie powiedziałbym z przyzwyczajenia, to już nie ma gry, w którą wejdę i nie będę nagrywał. No chyba że z League of Legends, jak gram ze znajomymi i wiem, że tego nie będę wrzucał, to nie nagrywam, ale praktycznie wszystko, co gram w Battlefielda, nagrywam, w Serious Sama, jak gram w StarCrafta i tak dalej, wszystko to leci na mój kanał, a to dlatego, że tak jak właśnie powiedziałem, tak czy siak ciągle gadam, tak czy siak nagrywam, więc czemu by tego nie wrzucić, jeśli komuś to sprawia przyjemność oglądanie tego. To jest pierwsza sprawa, a druga sprawa to są oczywiście te całe profity, które z tego płyną. Wasze komentarze, które sobie mogę potem poczytać, poodpowiadać. Czasem czegoś nie wiem w grze, to się zapytam, prawda? Też mi odpowiadacie. Jak potrzebuję z kimś zagrać, to mam teraz po prostu tyle osób, z którymi mogę zagrać. Trochę osób nowych poznałem. Siedzę na TeamSpeaku, tam też kilku znajomych poznałem właśnie dzięki temu, że nagrywam, jest całkiem spoko, bo niestety <laughs> koledzy mi się trochę wykruszyli z tego grona graczy. Niektórzy mają dzieci, niektórzy już tylko w robocie siedzą. Albo jak wracają z roboty, to już jest tak późno, że ja akurat muszę iść spać. Więc tutaj mi się to tak jakby możliwości trochę otworzyły na nowo. No i mam nadzieję, że jak jeszcze się to bardziej rozwinie, no to oczywiście tych możliwości będzie jeszcze, jeszcze więcej, prawda? Różnych tam. Teraz nie będę wymieniał, ale mówię. Są też minusy z tego płynące, to od razu mówię, bo wiele osób chciało właśnie, mówi sou, zgłosisz się do playnext, zgłosisz się do playnext. No głupotą by było się nie zgłosić oczywiście, bo jeśli już robię kanał, wkładam w to tyle pracy, to tutaj taką możliwość pokazania się większemu gronu widzów, no nie można tego zmarnować. Pamiętajcie, że im więcej was jest, tym trudniej mi do was dotrzeć, prawda? Kiedyś tych widzów było 100, 200, 300 i nie, no, niektórych to był taki moment, że wszyscy, którzy komentowali, to wszystkich kojarzyłem, prawda? Teraz już jest to... Jakaś osa mnie atakuje, jakiś pan mnie podsłuchuje, ale to nic. Teraz tych widzów jest coraz więcej, już zaczynam pomału nie ogarniać, ale tak jak mówię, kontakt na Facebooku ciągle jest, wszystkim odpisuję. No i jak będzie jeszcze więcej widzów, to może być całkiem ciężko. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, jeśli wtedy nie będę miał dla wszystkich czasu, ale postaram się to ogarnąć. Postaram się to ogarnąć, mam nadzieję, że będzie całkiem spoko. No i to by było chyba na tyle. Słonko wyszło trochę późno, myślałem, że trochę wcześniej słońce wyjdzie. Nie mogę, sorry, że tutaj świeci słonko w rogu. Chyba świeci, bo mi się odbija w kamerce, ale nie mogę za bardzo się przekręcić, bo będzie mi wiatr wiał w mikrofon i do tego samolot będzie z tyłu pokazany. Więc to by tak średnio wyglądało. To słonko świecące z boku musimy je jakoś przeżyć. No. Dobra, no to koniec tego materiału. Ja myślę, że jeszcze z lotniska coś nagram.
Chciałbym zrobić tutorial robienia tych latawców. Kiedyś robiłem latawce, ale to w innym materiale już opowiem i mam nadzieję, że jak takie coś bym zrobił, też by się to komuś na coś przydało. Tak jak poradniki. Wiecie, o co chodzi. Dobra, <laughs> trzymajcie się, cześć.